A kto miał kanał Sansacyjnego, to żyć urósł. To fajnie. Dla nas to złe, bo musimy komentować kolejne filmy.
Jedziemy z pierwszym filmikiem.
No dobra, ale co z ludźmi, którzy nie są mądrzy?
Je imię P H O E B E.
Bójka pisze się przez U zamknięte.
No, przynajmniej Karen ci dobrze wyszła. Nie znam.
I znowu R, A, V, E, N.
W totalnej porażce nie jest to potwierdzone.
O nie, tylko nie to.
Co jest? Przecież Hola ma jakieś pięć lat.
Nasza ocena to jakieś tyle. Przechodzimy do następnego filmiczku. Co wy macie z tymi maseczkami? Ja myślę, że to słowa Wesołej Julii skierowane do twórcy.
Kurde, zdejmę tę maskę.
Hej, może zostań bez siedem na dziesięć może być. Lećmy dalej. Przepraszam, ale za to są prawa autorskie.
Od kilku lat na dobrej fali jesteśmy razem z naszymi fanami. To od was płynie czysta energia, która pozwala nam sięgać sedna. W drodze na szczyt, ej, pełno hejterów, lecz nam nie robi to żadnego problemu. Już nas nie bolą wasze złe słowa. Z nami jest super, sam się przekonaj. Znów uciekamy przed tsunami, a my się nigdy nie poddamy. Znów uciekamy
Obie.
Obie.
przed tsunami, od kilku lat na dobrej fali. Znów uciekamy przed tsunami, a my się nigdy nie poddamy. Znów uciekamy przed tsunami, od kilku lat na dobrej fali.
Dziękuję za oglądanie.